No i razem z nami w Radiu, w Radiu Szczecin dwaj portowcy Wahan Biczachczian i Wojciech Lisowski. Witajcie panowie, Eja Pogoń.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
No naprawdę aż tak wam nas brakuje na wyjazdach, że nie możecie grać jak w domu? Tak to jest?
No chcemy, chcemy, chcemy grać e, tak samo na wyjazdach i, i czujemy te wsparcie kibiców. No gdzieś nie możemy się przełamać i to jest nasza bolączka.
No bo leci to, nie? Leci to już, tam wszyscy liczą dwieście dwadzieścia cztery dni bez wygranej w Ekstraklasie na wyjazdach. Nie?
No tak, tak, nie jesteśmy zadowoleni, ale pracujemy nad tym ciężko. Czasami to pierwszy to jako drużyna to naprawdę to robimy na maksimum cały czas, żeby, żeby przełamać ten i wygrać na, na wyjazdach.
To na to wszystko, proszę bardzo. Macie prezent od Radia Szczecin. Proszę bardzo, Wojtek, rozpakuj. Co tam jest? Zobacz. Możesz pokazać do kamery.
Paprykarz szczeciński.
I taki widoczek na Szczecin.
Widoczek na bulwary, na,
Na
To, to jest
na
Szczecin, tak jest.
mag, ma, magnet, tak?
Szczecin.
Magnes, tak.
Tak, ty masz paprykarz, bo ty lubisz paprykarz, to
Mm, tak. A.
O to chodzi. Macie magnes z widokiem na Szczecin i z paprykarzem. Proszę bardzo.
To na lodówce, tak? Musimy tak postawić.
W ogóle nie, zabierajcie to ze sobą na mecze wyjazdowe i może dzie- i właśnie może dzięki temu się poczujecie jak u siebie, co?
A, tak jakby talisman, tak?
dobrze.
Dwa lata zleciały, odkąd mamy nowy stadion. Tak, ty, Wahan, to chyba jeszcze na tym remontowanym grałeś, prawda? Mi się zdaje.
Tak, jak ja byłem tutaj, jeszcze, jeszcze nie był gotowy.
Jeszcze chyba się załapałeś.
Jeszcze nie był gotowy.
Tak, to, to jak po tych dwóch latach się sprawdza? Fajnie się gra?
No oczywiście.
Fajnie, ja pamiętam jeszcze, bo ja grałem jeszcze na starym stadionie, więc na starym stadionie no to jest e, niebo, niebo a ziemia, więc no ten stadion teraz, no nie ukrywajmy, no niesie, niesie nas, niesie zespół.
No właśnie, w ogóle przecież tak, to, to kiedy to było?
To zawsze jest super, jak, jak grasz w domu i grasz no, przed twoimi kibicami.
Ale tyloma, <laughs> aż tyloma.
No tak, to jest, to jest coś pięknego, to jest właśnie ta wsparcia, który, w której jesteśmy mocni w domu.
No, ten stadion żyje, to jak każda akcja, gdzieś my idziemy do ataku, oni wstają, krzyczą, e, zaczynają głośniej śpiewać, e, żyją, ży, żyją tymi momentami.
Tak.
Gdzieś e, mamy, mamy dobrą sytuację, gdzieś jest rzut rożny, rzut z autu. E, nie wiem, Kamil często odwraca się do kibiców, podnosi ręce i ten stadion wstaje i, i on wie wtedy, że jeszcze bardziej musi nas, nas wspomagać i to, to niesie, to, to nam daje no, takiego kopa mentalnego, że no, to jest coś niesamowitego.
Tak. Super.
W niedzielę na meczu z Piastem w Ekstraklasie charytatywna akcja Dorzuć Misie, czyli w przerwie kibice będą mogli no, wrzucić tysiące pluszaków na boisko, a każdy miś zamieni się w złotówkę na leczenie dla Adasia, czyli synka Sławka Orlika z Radia Szczecin. Nie wiem, czy kojarzycie, tak właśnie?
Tak, tak, wiemy.
Więc na, na Widzewie, to sprawdziłem, było ponad sto dziewiętnaście i pół tysiąca maskotek. Też coś tam dorzucicie przy okazji? W przerwie.
No tak, u, u mnie już jest y, akcja od, od poniedziałku. <laughs> Przyjeżdżam do domu, dziewczynki już tam naszykowały pluszaki. Jest y, bardzo fajnie, bo mówię, ja na co dzień mieszkam w Stargardzie i, i, i ta akcja już jest też w szkołach dziewczynek, że, że gdzieś zbieramy te, te pluszaki.
Tak. Prawda. A tutaj możecie wkopać w takim razie, proszę bardzo, pluszową piłkę w studiu na boisko, który pierwszy wkopie tutaj stąd na przykład.
No niech Lis kopnie.
Ja, ja z głowy mogę, ja z głowy.
Tak, no to, no to dawaj z główki, dawaj tutaj.
On jest...
Wszystko, wszystko leci, proszę bardzo.
Tak?
Na Radio Szczecin kropka p l.
Tutaj?
Albo tu, na boisko, tu na przykład. O, dobra, uwaga.
O dobra, to na boisko.
A, poszło pięknie w kamerę. Co się świeci na czerwono, czy do góry? Tak jest.
Biczachczian, Biczachczian, ciach, ciach.
A teraz koniecznie zaproście jeszcze wszystkich kibiców na ten mecz. Tutaj proszę bardzo do kamery.
Serdecznie zapraszamy wszystkich fanów Pogoni Szczecin na mecz niedzielny z Piastem Gliwice. W przerwie super akcja charytatywna. Zbieramy pluszaki dla Adasia. Każdy pluszak zamieni się w złotówkę, więc pobijmy rekord, który padł na stadionie Widzewa, więc wydaje mi się, że nasi kibice są w stanie to zrobić i to zrobią.
Widzewa. Tak jest.
Widzimy się na stadionie.
O to chodzi. I tyle. Gramy u siebie, to wiadomo, że wygramy. Prawda?
Oczywiście.